Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kazumiri. Dzisiejszy filmik będzie o inkubacji przepiórek. Będzie taki cały przekrój tego procesu. Zaczniemy od odpakowania jajek, które przyszły mi przez InPost, przez paczkomat. Następnie włożymy te jajka do inkubatora, prześwietlimy, no i na pewno będzie kilka ujęć z tego, jak się klują. Zobaczymy, ile mi ich wyjdzie. Tutaj powinno być ponad trzysta jajek. Będzie to lek dość spory na dwa inkubatory. Jeden taki plastikowy mój Ikar, jakby ktoś pytał, na pięćdziesiąt sześć jajek nie jest automatyczny. I drugi samoróbkę z płyty O S B, ze styropianu, kabla grzewczego i jakiegoś tam termoregulatora. No i wiatraczka od komputera, najsłabszego tam pięć voltów on jest. No i zaczniemy od otwierania. Paczka jest naprawdę duża. Jest, ledwo się zmieściła w największą półkę w, w paczkomacie. Ona ma wymiary, ta półka sześćdziesiąt cztery długości yy, i wymiary trzydzieści osiem na czterdzieści dwa. Ten karton praktycznie jest takiej samej wielkości, tylko ma po centymetr mniej. Yy, no i zacznijmy od otwierania. Oho, słoma. Czyli będę musiał później posprzątać w pokoju. Ale to nic. Postaram się to też robić delikatnie, żeby sobie jak najwięcej w pokoju nie nasypić, tylko jednak trochę mniej. Mogłem to rozpakować gdzieś indziej, przynajmniej zobaczyć, jakie jest wypełnienie. A później e, wam to pokazać. Ale chyba tak będę musiał zrobić, że pójdę z tym gdzieś, a nie do końca w pokoju. I nagram ewentualnie urywki z tego, jak to otwierałem. Ewentualnie teraz pokażę parę wytłaczanek, jak znajdę. O. Są tak luzem. Moim zdaniem nie jest to najlepszy sposób na pakowania. Te jajka też tutaj są luzem. Także już malutki minusik. Tu jest napisane chyba F z tej strony. Także tak to wygląda. Jak to rozpakuję, to już po prostu przyniosę wszystkie jajka do pokoju. Może ewentualnie jeszcze jedną znajdę, tą wytłoczkę. O, mam. I tak to wygląda. Także słyszymy się, jak otworzę i znajdę wszystkie wytłoczki.
No i skończyłem odpakowywać. Nic, żadnych ujęć nie zrobiłem, bo raczej było ciężko coś tam pokazać. Po prostu pojedyncze, każde takie paletki po osiemnaście sztuk były w tej słomie zakopywane, że od spodu było sporo słomy, paletki tak w miarę płasko, znowu słoma trochę, znowu paletki, słoma, paletki, no i yy, znowu od góry więcej słomy. Także zabezpieczone. Ja bym to zrobił inaczej, ale jak temu hodowcy się tak sprawdza, to tak wysyła. Yy, teraz dość mozolna część, bo będę na tych jajkach robił yy, znaki do przekręcania. Yy, zrobię je co sto osiemdziesiąt stopni, czyli na górze i na dole jajka. Nie co dziewięćdziesiąt, bo będę przekręcał raz dziennie, bo będę robił to ręcznie. A na pewno nie będę tego robił co dziewięćdziesiąt, bo by to, co dziewięćdziesiąt stopni, bo by to trochę za długo zeszło. A też przez to, że właśnie raz dziennie będę przekręcał, to sto osiemdziesiąt będzie wystarczająco. Nieraz już tak robiłem z kurzymi czy innymi takie, takimi jajkami, to się sprawdzało. I jakie będę oznaczał. E, Tutaj jak widzicie jest F, jest tego jedenaście paletek, a tutaj na drugich paletkach jest T. I będę to tak zaznaczał, że na jednej stronie będzie po prostu pionowa kreska, a na drugiej stronie będzie ta litera, odpowiednio F i T. A te literki oznaczają właśnie, że to są, te jedenaście paletek to są przepiórki Faraon, a tamte osiem to są przepiórki Texas. No i tak właśnie je oznaczę. Pewnie do inkubatorów, do każdego dam trochę tych, trochę tych, że w razie jakby się jeden inkubator, tfu, nie, niestety zepsuł, wypluwam to, żeby tak nie było, to żeby jednak mieć i jeden i drugi rodzaj tych przepiórek. No i też mi się wydaje, że te trzysta czterdzieści dwie sztuki, bo tyle tych jajek jest łącznie, jeżeli żadno jeszcze tam nie odpadnie przy mar- tym, no pewnie może jakieś być pęknięte, jak będę otwierał każde i yy, zaznaczał. Więc nie wiem, czy się te trzysta czterdzieści dwie, trzysta czterdzieści dwie sztuki zmieszczą, a jak nie, to przez pierwszy tydzień będzie po prostu trochę ciasno i jedne będą na drugich. No ale no nic nie zrobię, na pewno tych jajek nie wyrzucę ani nie zjem, bo wolę jednak mieć jak najwięcej tych ptaków. Także pewnie to na tyle teraz, no i będziemy się słyszeć, jak już będę je wkładał do inkubatora po zaznaczeniu. Inkubatory już są odpalone, jeszcze muszę tylko do nich wodę nalać, a jajka już są oznaczone, tak jak mówiłem. Na każdym jest T, bo to jest akurat Texas, no i po drugiej stronie pionowa kreska, a tu jest yy, kreska i F. I na każdym jajku tak, tu faraony, tu Teksasy i tak na każdym zrobiłem tak samo.
Yy, tu jest yy, ten, ta samoróbka. Na chwilę jest podpięty też drugi kabel grzewczy, żeby się, się szybciej nagrzał, ale zaraz go wyłączę, więc temperatura spadnie do tych trzydziestu siedmiu i ośmiu, trzydziestu siedmiu i siedmiu. Tak jak jest tutaj, trzydzieści siedem i siedem. Nie będę pokazywał, jak to wkładam, bo to będzie strasznie nudne, ale na pewno pokażę, jak już to włożę, bo pewnie będzie ciężko to wszystko tak zmieścić, żeby to jakoś normalnie wyglądało. Także słyszymy się za chwilę. Yy, jeszcze wspomnę, zanim zacznę wkładać, yy, ile wody wleję. To jak ja mam w ten swój inkubator Ikar, to zalałem tylko jeden kanalik, ten, no widać ten po lewej, po lewej z tej strony, a w tym samoróbce mam po prostu tutaj taką podstawkę na wodę. I przez większość czasu właśnie to będzie tak wyglądało. Także teraz to już zabieram się za wkładanie. No i tak jak mówiłem, jeszcze pokażę, jak to wygląda. Ten inkubator, jestem do niego trochę pewniejszy, więc zacząłem od niego nakładanie. I jest calutki. Nie pamiętam, ile tu patelek było, ale chyba dziesięć. A tutaj dziewięć. Ale mogłem się pomylić, nie liczyłem tego. Tak mi się po prostu wydaje. No to także. No, mogę jeszcze taką ciekawostkę sobie powiedzieć. Za, wkładanie tego zajęło mi około pół godziny. Także przekręcanie to też będzie minimum piętnaście. No ale to tyle z pierwszej części filmu i słyszymy się dopiero za cztery czy pięć dni, jak będę prześwietlał. Pokażę wam, jak parę prześwietlam, resztę prześwietlę sam i zobaczymy ostateczny wynik prześwietlania. Także do potem. No i niestety nie minęły trzy cztery dni, tak jak mówiłem poprzednio, czyli przed chwilką, tylko minęło ponad dwa tygodnie, bo dzisiaj jest środa, a ja wkładałem to we wtorek, dwa tygodnie temu, czyli piętnaście dni. No i pokażę y, przykład, jak jest, wygląda to zalężone, a jak nie. Tylko ja to prześwietlałem w czwartym, piątym dniu, bliżej piątego. No i teraz tak nie było to widoczne. Ale teraz jeszcze prześwietliłem takie, które nie byłem pewny wtedy. I wam pokażę, jak wyglądają. Tutaj mam latarkę. I najpierw pokażę wam takie, w którym jest, albo ma być. Jak widzicie, tutaj od spodu jest widoczna komora powietrza, a reszta jest całe ciemne, zero prześwitu, bo już tutaj jest praktycznie yy, wykształcony młody i jest tylko komora powietrza. A tutaj wam pokażę, z tych, w których nie byłem pewny wcześniej, jak wygląda to. Widzicie? Całe na skroś jest możliwe do prześwietlenia. Gdy byłby to właśnie czwarty, piąty dzień, yy, to byłoby widać tutaj taki zalążek, z którego wychodzą takie żyłki wszędzie, taka drobna pajęczynka z żyłek. No ale w tych jajkach, które wyrzuciłem, no da się na skroś prześwietlić. I one są nie, niezalężone albo obumarły na przykład bardzo wcześnie, w trzecim czy na przykład drugim, trzecim dniu. No i widzicie, tutaj są nie do prześwietlenia. Jeszcze wezmę stąd.
No i widzicie, no tylko tak jak mówię, to już jest piętnasty dzie-, piętnasty dzień inkubacji. Także, no także to już każdy pozna. Ale tak ogólnie chciałem nie, nie tyle co pokazywać, jak ja to prześwietlałem, bo prześwietlałem to normalnie telefonem, którym nagrywam, tylko chciałem pokazać, powiedzieć wam wynik. Wszystkich jajek nie prześwietlałem drugi raz, bo stwierdziłem, że teraz to nie ma sensu, bo no prześwietlanie długo trwało i się inkubatory by długo wietrzyły. Prześwietliłem je wtedy piątego dnia pierwszy raz i tylko kilka jajek, które nie byłem pewny, właśnie tutaj mam pięć na boku, co pokazywałem niezalężone, to je odłożyłem w róg i wiedziałem, że one są niepewne. Ale mimo wszystko z trzystu trzydziestu siedmiu jajek, które włożyłem, w pierwszym prześwietlaniu wyrzuciłem dwadzieścia jeden, a teraz wyrzuciłem te pięć sztuk, które były odłożone. Czyli na początkowo zostało trzysta szesnaście, teraz jest trzysta jedenaście, czyli praktycznie do klucia zostaje mi trzysta jedenaście jajek z trzystu trzydziestu siedmiu, które włożyłem. Także jestem bardzo zadowolony. No i szczerze powiem, że liczę na około nawet dwieście pięćdziesiąt młodych. Tutaj faraonki, tutaj trochę pooglądałem filmów i poczytałem. To Teksas to nie do końca są Teksas, tylko to są po prostu przepiórki japońskie jumbo, czyli takie cięższe. No i w kolorze biały angielski jakoś tak. Cały czas się uczę właśnie o tych przepiórkach. Sporo oglądam i sporo czytam. No także to teraz na tyle i widzimy się dopiero przy kluciu za kilka dni. No i rozpoczęło się klucie. Co ciekawe, minął dzień od poprzedniej części, czyli jest dzisiaj czwartek. I oznacza to, że jajka są w inkubatorze szesnasty dzień. I jak można zobaczyć, już sporo białych, czyli tych tak zwanych Teksasów, już tutaj jest. Są pojedyncze faraony, ale głównie to są właśnie Teksasy. E, jako że jestem sam i nie, nie ma kto mi tego nagrywać ani pokrywy zdjąć, także ja je teraz przełożę do pudełka i jeszcze je pokażę w pudełku. I od razu też policzymy je sobie. Także słyszymy się za chwilę. E, no już zabrałem. Tutaj jest tylko jeden, ale on, e, no, jak widzicie, świeżutki. Także tym, tym daję spokój. I przenosimy się tutaj. E, tak. E, do ogrzewania służy im lampka, e, czterdzieści watów. I jeszcze tutaj jest kabel i tutaj jest mata grzewcza, która jest używana w terrarystyce tam dla pająków czy dla mrówek. Dlatego tutaj mają ciepło, ciepłą powierzchnię. No i tu mają od góry ciepło, dodatkowo mm, jeszcze światło. Tutaj termometr pokazywał przed chwilą około czterdzieści stopni. Także tutaj mają bardzo ciepło, tu mają troszkę chłodniej. No a tu na obrzeżach, gdzie mają karmę. I tutaj e, no wodę. Na razie w pokrywkach od e, pojemników, które mi są potrzebne do pająków. No, tu widzę, że coś z nogą nie halo, czy...
Może i tu. No nic, będę się im przyglądał, jak będzie trzeba, to będę im wiązał nogi. I one dzisiaj kluły się przez cały dzień i dość długo były w tym inkubatorze. I być może im to jakoś nogi wpadają w kratki. Ale nie wiem, będę obserwował, jak będzie dużo takich przypadków, to będę też reagował. No i też być może jest za wysoka temperatura w tym inkubatorze, bo w drugim na razie jest cicho. A że to jest szesnasty dzień, a przepiórki powinny się kluć na osiemnasty, to może coś z tym inkubatorem nie do końca, tak? Ale zobaczymy, może się tutaj na powierzchni po, po tym, no rozchodzą się. Także to na tyle z pierwszej aktualizacji z czwartka wieczorem i słyszymy się w piątek rano. Piątek rano, kolejna aktualizacja. I jak widać w tym inkubatorze, bo w tym drugim ze sklejki jeszcze nic się nie dzieje, coś znowu jest. Raz, dwa, trzy, cztery. No pewnie tak z piętnaście tu jest. No tam na końcu wam też pokażę, że nie zawsze jest wesoło. Ten jeden żółty z tyłu, jelito, jelito mu się nie wchłonęło i takie coś wystaje. No on niestety nie przeżyje. Ale reszta wygląda ok. I jeszcze wam pokażę w kartonie. Tak jak mówiłem wczoraj, niektórym podwiązałem nogi, bo im się rozjeżdżały. I na razie chodzą takie skulone i ciężko im chodzić. Ale reszta w miarę ok sobie już spaceruje. Także to na tyle i słyszymy się w następnych aktualizacjach. No i jest piątek wieczór. Nie otwierałem inkubatorów od kiedy y, nagrywałem poprzednią część. Także zobaczmy, czy coś się pojawiło. No, w tym można <laughs> powiedzieć, że się bardzo pojawiło. Niesamowite, one się wykluły wszystkie około dziesięć godzin. No, jak widzicie, jest ich bardzo dużo. Zdecydowana przewaga faraonów, bo tu były głównie faraony. Yy, dobra, ale ja sobie to przerzucę poza kamerą i powiem, ile ich tu było. A teraz sprawdźmy jeszcze ten drugi inkubator. Latarkę sobie trzymam w ręku, bo tutaj ze światem może być różnie. No, jakoś nie łapię, bo nie ma tak... Nie ma światła za dobrego. O. Teraz powinno być delikatnie lepiej. No i jak widać tutaj też nie mało. Dobra, to ja się biorę za przekładanie, liczenie i za chwilę będzie jakieś małe podsumowanie z dnia dzisiejszego.
No i przełożyłem praktycznie wszystkie, bo zostało tylko y, w tym sześć sztuk, a w tym siedem, ale jeszcze są jajka nadklute, także jutro rano jeszcze będzie aktualizacja na pewno. Tu w ogóle zostało tylko osiemnaście jajek, jak poprzełożyłem te wyklute, także no one się wykluły w dziesięć dwanaście godzin wszystkie, ponad sto sztuk. No a tu jeszcze trochę zostało, ale jeszcze też się na pewno do rana wykluje część i będzie jeszcze kolejna aktualizacja z rana. A tu jak możecie zauważyć, jest sporo. Trochę mi uciekają na brzeg, więc chyba tą matę grzewczą będę musiał jakoś ją wyłączyć albo zmniejszyć temperaturę, bo pchają się na ranty wszędzie, a to oznacza, że im po prostu trochę za gorąco. Ale tak. Tu mam kartkę z podsumowaniem, bo sobie za każdym razem jak policzyłem, to zapisywałem. No jak widzicie, po lewej stronie są Teksas, po prawej Faraon. No i łącznie mam, jak się nie pomyliłem przy liczeniu, ale powiedzmy, że tam mogłem się pomylić o dwie trzy sztuki, to mam około dziewięćdziesięciu Teksasów i około stu trzydziestu sześciu y, Faraonów. Ale tak jak mówię, to jeszcze liczba się zwiększy, bo jeszcze jest trzynaście wyklutych. To jak dodać to wszystko, to już jest dwieście czterdzieści wyklutych. No tutaj jest z tą, z, z tą, tą, mm, co robiłem. Ale to już pościągam, bo już się im te nogi ponaprawiały, już ich nie... Bo to są te z wczoraj. Tym, co dzisiaj przekładałem, to jeszcze tych y, gumek nie zakładałem. Ale mogę wam jeszcze pokazać, jak te gumki wyglądają. To jest y, recepturka, a po środku słomka. I tak ostrożnie zakładane, żeby no im krzywdy nie zrobić. Ale to zaraz pościągam im, bo tutaj około pięć sztuk miało te gumki. Ale już się wyleczyły. No jak widzicie, jest tego sporo. Pewnie jutro już przeniosę je do odchowalnika. Tylko znowu, kurczę, nadają nieprzyjemne temperatury. Tak jak gdzieś było siedemnaście osiemnaście stopni Celsjusza, tak jutro ma być około sześciu, a w przyszłym tygodniu jeszcze na minusie. No ale to nie filmik o tym. Także słyszymy się rano przy następnej aktualizacji. No i jest y, sobota rano. Zobaczmy ten inkubator najpierw. Tutaj zostawiłem wcześniej chyba sześć, a jest teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Więc jeszcze z tych jajek wyszły dwa. No i tutaj jest niestety jeden, który no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie przeżyje. Już wczoraj nie mógł nogi wyprostować. No i dzisiaj jest to samo. Cały czas leży z tą jedną nogą wyprostowa- wyprostowaną i nie mógł jej zgiąć. No spróbuję jakoś to rozwiązać, ale akurat z nim może być ciężko. Natomiast reszta wygląda, bym powiedział, obiecująco. Te jajka wezmę, zaraz prześwietlę też w jakimś ciemnym pomieszczeniu i zobaczymy. Może po prostu wszystkie jajka przerzucę do jednego inkubatora, żeby już dwa nie chodziły niepotrzebnie. To ten zamknę na razie. No i teraz zobaczmy ten drugi plastikowy.
No i tutaj było tylko siedem zostawionych wieczorem, bo były bardzo mokre i nie chciałem ich zabierać. To jak na siedem to przybyło bardzo dużo. Muszę powiedzieć, że już na tym etapie lęgi są bardzo udane, bo zostało tych trzysta jedenaście jajek. A z tymi, co tutaj już są, to ze dwieście sześćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt młodych będzie. No ale to za chwilę, jak to przerzucę, wszystko poukładam, jeszcze wam raz pokażę, to, to powiem, ile ostatecznie zostało jajek, ile jest młodych. No i zrobiłem tak, jak powiedziałem, przeniosłem wszystkie tutaj. Tym kilku białym to miały, były już trochę ponadkluwane, a mam taką zasadę, że pomagam dopiero właśnie pod koniec klucia. No i wystarczyło im te tylko skorupki przełamać i y, będą zdrowe, nic im się nie stanie. To jest ten z wyprostowaną nogą. Próbowałem coś zrobić, no ale raczej, no niestety, tak wygląda hodowla, nie zawsze jest kolorowo. Jeszcze chciałbym pokazać tutaj dwa, dwa jajka. Też, że hodowla nie wygląda kolorowo. One były nadklute, ale po prostu nic, tylko zrobiły dziurkę. Chciałem ich trochę, im trochę pomóc. Chociaż, znaczy nie tyle, że pomóc, bo już widziałem, że są martwe. Ale po prostu chciałem je trochę otworzyć, żeby wam pokazać, że nawet pisklak, który przez całą inkubację się dobrze rozwijał, zaczął się kluć. No niestety, niestety potrafi właśnie z tego jajka nie wyjść i, i zostaje w takiej postaci. Nie liczyłem jajek, ale ogólnie można to szybko policzyć, bo tu jest równo dwieście sześćdziesiąt z tymi, co poprzekładałem. I tu jest jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć pisklaków. No to dwieście sześćdziesiąt sześć, a początkowo było trzysta jedenaście jajek, więc można zobaczyć, ile jest pustych i ewentualnie doliczyć te dwa martwe. A tak jak mówię, dzisiaj jest, teraz jest sobota rano, a ja te jajka sobie prześwietlę wieczorem, jak już będzie ciemno i będę wszystko wiedział co i jak. Ale mam nadzieję, że do około dwustu siedemdziesięciu całości dobijemy. Jest na to szansa. Także na teraz to tyle, słyszymy się w następnej aktualizacji. Od poprzedniej aktualizacji minęło około sześciu godzin. I to będzie już ostatnia aktualizacja. O, tutaj ten standardowy z wyprostowaną nogą. Temu ze środka już trochę pomagałem, ale też widać, że niestety już nie będzie dobrze. Ten faraon ok. Jeszcze jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem chyba, jak się nie pomyliłem, Teksasów. Także osiem Teksasów, ten jeden faraon to już będzie dwieście sześćdziesiąt dziewięć kurczaków. Z tych jajek może coś się jeszcze wykluje, ale tego już nie będę nagrywał. Nie ma sensu, żebym pokazywał, no bo takie kaleki, no nie oszukujmy się, z tych jajek, które później wychodzą, klują się. Często wychodzą właśnie już takie przygarbione, z problemami. To już takimi widokami was nie będę napawał.
Także na pewno gdzieś albo tutaj yy, na... jak będę edytował film, to na, napiszę, ile się ostatecznie wykluło. Albo w opisie na pewno też to napiszę, więc jak ktoś będzie zainteresowany, ile całościowo wyszło, to na pewno znajdzie taką informację. No i jajek, które zostały, było trzysta jedenaście, kurczaków wyjdzie około dwieście siedemdziesiąt, no także to jest ponad osiemdziesiąt pięć procent wykluwalności, no także dla mnie to jest wynik rewelacyjny. A to będzie ostatnia aktualizacja ze względu też tego, że y, zabieram już je stąd, bo one są w pokoju, jest ich troszkę sporo, trochę nieładnie pachnie i <laughs> no nie oszukujmy się, mają ciasno w tym kartonie. Rozdzielę sobie, że w jednym kartonie będą Teksasa, w drugim Faraony, czy po prostu jak mi się złapie pół na pół, mniejsza z tym. Ale po prostu dam im dwa kartony i przeniosę je do kotłowni. Bo teraz mają być te mrozy po minus siedem, minus osiem. Nie mam zamiaru nagrzewać obory, bo bym musiał tam strasznie dużo, dużo, strasznie dużo lamp dać. No bo przepiórki w pierwszych dniach potrzebują nawet w miejscach takich jak właśnie pod żarówką, czy na matcie grzewczej, to tutaj jest, pokazywałem, to około trzydziestu pięciu do trzydziestu ośmiu stopni, no a w innych miejscach około trzydziestu. Także dużo łatwiej będzie mi to w kotłowni zrobić, zapewnić w kartonach. Także w tym filmie to będzie na tyle, a następny film, albo któryś następny, to będzie właśnie też z nimi i to będzie też taki przekrój tego, jak rosną. Zaczynając od tego, jak przełożę i skończywszy tam, jak już będę je wkładał do, do takiej klatki na jajka pewnie, bo mam zamiar budować taką klatkę specjalną na siatce, że będzie trochę pod kątem, żeby jajka same y, schodziły, bo praktycznie prawdopodobnie większość kurek stąd zostawię. Także dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że chociaż garstka osób wytrwała, bo jednak ten film jest strasznie długi. Ale mimo wszystko dziękuję za oglądanie. Do następnego.